Dobry wieczór. Dzisiaj dwa tematy. Po pierwsze opowiem Wam trochę o ciekawym projekcie, w którym miałem przyjemność i zaszczyt wziąć udział ostatnio, a mianowicie nowym numerze magazynu Wild Fish Stories, a w części głównej co nieco o kleniach odpowiem na pytanie jednego z kolegów, którego interesują interakcje międzygatunkowe w rzece pstrągowo-kleniowej. Jeśli Was to ciekawi, to zapraszam. Na początek, tak jak powiedziałem, kilka słów o projekcie Wild Fish Stories, bo myślę, że absolutnie ze wszech miar zasługuje on na uznanie i czuję się naprawdę zaszczycony, że zostałem zaproszony przez kolegów Michała i Krzyśka do udziału, do współudziału w tym pięknym dziele. Muszę powiedzieć, że widziałem już sporo na rynku i nie tylko polskim i rzadko, coraz rzadziej niestety spotyka się ludzi tak oddanych pasji do tworzenia czegoś pięknego jak właśnie Krzysiek i Michał. Oczywiście trzeba też wspomnieć o Igorze i Piotrze, którzy z nimi współpracują przy tworzeniu tego magazynu. Jeśli ktoś nie widział, myślę, że warto. Trzeci numer magazynu jest online. W nim bardzo dużo ciekawych, bardzo fajnych artykułów, nie tylko o tematyce stricte wędkarskiej, ale myślę, że to nie przeszkadza. Cudowne zdjęcia, przepiękne filmy, no i mój udział jako osoby, którą chłopaki postanowili sportretować. Mam nadzieję, że też Wam się spodoba, mi się to bardzo podobało. I muszę powiedzieć, że od momentu, kiedy poznałem chłopaków i poznałem ich wielką pasję do tego, co robią, jestem pewien, że ich projekt jest po prostu skazany na sukces. Oczywiście pojawiają się głosy, że to nie na ten kraj, nie na ten rynek, że u nas raczej nie lubimy się wychylać, że bardzo ambitne projekty są skazane na porażkę. Nie zgadzam się z tą teorią, bo po pierwsze projekt jest nie tylko dedykowany do polskiego rynku, ukazuje się każdy numer również w języku angielskim, więc trafia na cały świat. Z tego, co mi chłopaki powiedzieli, to już mają prawie 200 tysięcy subskrybentów właśnie po dwóch numerach. Jestem pewien, że to będzie rosło teraz lawinowo, bo na pewno utrzymają poziom. A ponadto myślę, że to jest właśnie najlepszy moment, żeby wprowadzić nową jakość na ten rynek mediów wędkarsko-outdoorowych. Bo po pierwsze media cyfrowe mają zupełnie inne przełożenie, zupełnie inaczej działają, jak wiecie na pewno, i mają szansę dotrzeć do ogromnej ilości odbiorców, nie tak jak gazety drukowane, które raczej są skazane na porażkę. No, w większości przypadków oczywiście, z małymi wyjątkami, bardzo też ambitnymi. Uwaga, myślę, że właśnie jeśli poprzeczka jest bardzo wysoko, jeśli jakość prezentowanych materiałów jest absolutnie topowa, i to mówię z całym przekonaniem, jakość materiałów prezentowanych w Wild Fish Stories Magazine jest na poziomie światowym, więc Polecam jeszcze raz, obejrzyjcie pierwszy, drugi, trzeci numer. Jest sporo do czytania i oglądania. Może przeczytam Wam, co koledzy z Wild Fish Stories, Michał i Krzysztof, piszą o sobie na łamach magazynu w internecie. Mianowicie piszą tak. Wild Fish Stories to dwóch przyjaciół, którzy nie zgadzali się z wizerunkiem wędkarstwa w Polsce. Łącząc swoją pasję do filmu i fotografii, stworzyli projekt promujący życie w bliskości z przyrodą i zrównoważone wędkarstwo. Tworzymy społeczność, która rozumie naturę i w sposób odpowiedzialny przeżywa w niej przygody swojego życia. Nic dodać, nic ująć. W 100% zgadzam się z tą filozofią, którą krótko, ale jakże pięknie przekazali na łamach swojego magazynu w internecie Michał i Krzysztof. Myślę, że również dlatego tak fajnie nam się współpracowało, bo dla mnie była to absolutnie czysta przyjemność. No ale teraz do głównego tematu dzisiejszego odcinka, mianowicie pytanie zadał kolega pod pseudonimem Raszka Raszka. Najpierw mnóstwo komplementów, których nie będę przytaczał. Dziękuję za te komplementy. Mam nadzieję, że zasłużyłem. Pytanie od rybarza z nad rzeki Olzy. A propos dużych kleni. Mam w tym roku już zaliczony kilka sztuk 50+. Ostatnio piękny klusek 57 cm. Zafascynowały mnie te ryby. I zastanawiam się, na ile są to ryby terytorialne i czy dopuszczają inne gatunki do swojego rewiru. W nawiasie zazwyczaj kilkunastometrowej rynny. Czy w głębszej, ponadmetrowej, ale wąskiej rynnie na rzece możemy spodziewać się okazowych ryb innych gatunków rzecznych? Głównie chodzi mi o brzanę lub pstrąga, które też są na tym odcinku i pewnie konkurują z kleniami o najlepsze miejsce. Byłbym również wdzięczny za kilka zdań o tarle klenia. Kiedy kleniom trzeba odpuścić i dać spokój tarłowy. Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam kolegę z nad Olzy. Dziękuję za pytanie. Jak to jest z tym terytorializmem kleni? No, klenie, jak wiecie, są to ryby wszystkożerne, generalnie zaliczane bardziej do ryb spokojnego żeru niż do drapieżników. I stąd ten ich terytorializm nie jest tak agresywny jak w przypadku na przykład pstrągów, chociażby pstrągów. Myślę, że tak jak ja wielokrotnie widzieliście pstrągi, które gdzieś tam się trzymały w stadzie kleni. To jest normalna zupełnie sytuacja, zwłaszcza w rzece, gdzie jest dużo pokarmu. Oczywiście troszkę to się zmienia, jeśli jest rzeka bardzo uboga. Wtedy nawet klenie zaczynają być trochę bardziej agresywne, odganiają swoich pobratymców, ale generalnie te wszystkie rzeki, dolne odcinki rzek pstrągowych są dość bogate w pokarm, często płyną wśród łąk, więc klenie tam mają dużo żarcia, zwłaszcza że nie muszą jeść wyłącznie owadów ani rybek. Ryby stanowią w pokarmie klenia znikomy procent, niewielką jego część. Większość to są owady, ale jak wiecie, klenie nie gardzą również roślinami, pokarmem roślinnym.
i właściwie wszystkim, co tam woda niesie. Pstrągi są bardziej wybredne, no i dlatego też są bardziej terytorialne, bo muszą wybierać, żeby przeżyć, żeby rosnąć i być dobrym reproduktorem, muszą zajmować najlepsze stanowiska, więc są bardziej agresywne, odganiają się z najlepszych miejsc, za wyjątkiem tych sytuacji, o których kiedyś wspominałem, czyli na przykład takiej intensywnej rójki jakichś owadów, czy to są chruściki, czy to są jętki. No więc tak jak powiedziałem, im mniej pokarmu z jakiegoś powodu w rzece, tym ten mechanizm konkurencji zaczyna być mocniejszy, bardziej wyraźny, nawet między rybami tego samego gatunku. A co z tą brzaną? No, jak wiecie, brzana też jest rybą wszystkożerną. Generalnie nie jest zaliczana do drapieżników, ale co jakiś czas lubi sobie, jeśli jest na to okazja, kłapnąć jakąś małą rybę, która gdzieś tam między kamieniami się zawieruszy. Dlatego też całkiem nieźle, zwłaszcza w pewnych okresach roku, reaguje na przynęty spinningowe, na woblery szczególnie, no i oczywiście muchy, i nimfy i tak dalej. No ale tu już mówimy o imitacji bardziej owadów niż ryb najczęściej. Dlatego też interakcje między kleniem, brzaną i pstrągiem nie są takie wyraźne, nie są takie agresywne. Nie powinno tutaj być w większości przypadków wyraźnego zjawiska terytorializmu, więc te gatunki ze sobą mogą koegzystować. Taką właśnie rynnę, którą kolega opisał, głęboką na ponad metr, kilkunastometrowej długości, mogą zamieszkiwać duże brzany, duże klenie i duże pstrągi i w zasadzie nie powinny się przeganiać. Spokojnie sobie mogą radzić. Pstrągi są troszkę szybsze, bo są, tak jak powiedziałem, bardziej typowymi drapieżnikami. Muszą reagować na pewne zjawiska w wodzie, na pojawienie się pokarmu szybciej niż klenie, żeby sobie poradzić. Dlatego też najczęściej wrzucona przynęta w taką rynnę nie będzie zaatakowana w pierwszej kolejności przez brzana albo klenia, tylko właśnie przez pstrąga. Tutaj oczywiście warto wspomnieć o tym, o czym mówiłem parę razy, że pstrąg nie bardzo lubi takie naświetlone, prześwietlone miejsca, raczej woli się chować głębiej albo najlepiej jak ma dach nad głową. No w takiej rzece, o której tutaj kolega pisze, czyli kamienistej górskiej rzece, raczej nie ma takich miejsc, gdzie pstrąg się może schować pod jakąś wyrwą czy zwalonym drzewem, tak jak na północy kraju w naszych rzekach. Więc wybiera sobie miejsca między kamieniami, oczywiście zdarzają się dziury pod kamieniami, no ale raczej takie miejsca należą do rzadkości, więc pstrągi po prostu trzymają się w cieniu między kamieniami. Nie ma tego dachu nad głową, więc trzymają się po prostu w najgłębszej części dołka. Oczywiście za wyjątkiem momentu, kiedy wychodzą na żerowanie, wtedy mogą stanąć na wlocie do tego dołka, do tej rynny. Tak więc o potencjalnej pojemności takiego miejsca, tej wspomnianej tutaj rynny, stanowi po pierwsze jej budowa, czyli głębokość, ukształtowanie dna, obecność wielu kamieni dużych, za którymi tworzą się wsteczne prądy, czy pod którymi tworzą się dziury, ale również, co jest bardzo ważne, zasobność w pokarm. Jeśli jest to urozmaicona rynna, jeśli tego pokarmu tam jest sporo i jeśli taka rynna jest wyjątkiem na dłuższym odcinku rzeki, to bez wątpienia w tej samej rynnie można złowić medalowego pstrąga, brzana i klenia. Więc myślę, że kolega jest na dobrym tropie. Trzeba taką rynnę bardzo dokładnie obławiać i to różnymi przynętami, w górę, w dół. No ale tutaj już byśmy wchodzili w techniki połowu, więc myślę, że to nie o to chodzi dzisiaj. No a teraz parę słów na temat tarła kleni. Literatura podaje, że klenie mogą wycierać się kilka razy w roku, od maja aż do września. No szczerze mówiąc, u mnie w mojej rzece widziałem tylko, obserwowałem wielokrotnie tarło kleni, ale ono miało miejsce pod koniec maja. Przyjmuje się, że woda musi mieć 14 stopni, to jest optymalna temperatura do tego, żeby tarło kleni miało miejsce. W tym momencie no, klenie łatwo rozpoznać, które się trą, bo mają wysypkę tarłową, czyli takie dziwne punkty wystające trochę na czaszce, na górnej części głowy, białe punkty, które wyglądają trochę jak choroba, ale to jest wysypka tarłowa. Wtedy one są bardziej ciemne, te płetwy nabierają koloru i troszkę się odganiają, rozganiają się po tych miejscach tarłowych, ale szczerze mówiąc nie zauważyłem, żeby stricte w momencie tarła one były chętne do brania na wędkę, na żadną przynętę. Tuż przed tarłem i po tarle, owszem, biorą, zdarzają się i wtedy rzeczywiście, no szczerze mówiąc, jest to moment, kiedy można złowić tego największego klenia, bo one wtedy się robią trochę mniej ostrożne z uwagi na tarło. No wszystkie ryby w trakcie tarła trochę głupieją i klenie oczywiście nie należą do wyjątków. Musicie też wiedzieć, że klenie zaliczane są do gatunków długowiecznych. Są ryby zbadane w literaturze, które dożyły 22 lat i na pewno nie jest to maksymalny ich wiek. Tak więc są to ryby długowieczne, jeśli tylko znajdują dobre środowisko, mogą żyć długo i rosnąć przez całe życie. A do jakich rozmiarów mogą dorosnąć? No, u nas 2,5 kg, 3 kg kleń jest uważany za mega okaz. Natomiast przyjmuje się, że bez problemu mogą osiągnąć w dobrych warunkach 5 kg, a nawet 8-9 kg. Przypuszczam, że takie już łowiska, takie miejsca w Europie należą do rzadkości. W każdym razie u nas słyszałem z dawnych opowieści o okazach 75-80 cm łowionych w naszych rzekach. Nie wiem, czy jeszcze takie klenie są. Najlepsze warunki też one znajdują w takim systemach połączonych, na przykład jak Solina, gdzie jest rzeka, a później jezioro, w którym mogą szybciej rosnąć, pod warunkiem oczywiście znowu, że jest sporo w tym zbiorniku, w tym jeziorze pokarmu. Czyli połączone ekosystemy rzeczno-jeziorne jak zawsze i w przypadku pstrągów też stwarzają warunki do szybszego wzrostu ryb. Oficjalny rekord klenia zanotowany w annałach IGFA, czyli Międzynarodowej Organizacji, która zajmuje się między innymi klasyfikacją rekordów świata, należy do Niemca. Ta ryba była złowiona w 2017 roku i ważyła 3,45. Jestem pewien, że w Polsce było sporo większych kleni złowionych, no ale mało kto się zajmuje zgłaszaniem tych rekordów, bo to też nie jest takie proste. Znalazłem, przypomniało mi się, że miałem takiego kolegę na studiach, Adama, mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy, dawno, dawno się nie widzieliśmy. Jakby co, no to Adaś, pozdrawiam Cię. A on pokazywał nam wtedy zdjęcia kleni, które łowił u siebie, gdzieś tam na południu Polski, nie pamiętam w jakiej rzece. Dwa zdjęcia, które mi podarował w tamtych czasach, czyli w latach 80. znalazłem i tu Wam pokazuję. No oczywiście nie są to zdjęcia, które teraz można by pokazać w jakiejś prasie wędkarskiej, a nawet w necie. No ale musicie zrozumieć, to były takie czasy, gdzie większość ryb trafiała na patelnię. No, po to łowiliśmy między innymi, żeby je zjeść. Oczywiście nie wszystko, oczywiście część wypuszczaliśmy, ale jednak to było dość istotne, że można było zabrać tą rybę i sobie ją skonsumować. No więc zgadzam się, że te klenie są pokazane na zdjęciach trochę słabo, zwłaszcza biorąc pod uwagę aktualne trendy, gusta i walory estetyczne. Gazeta, ryba i pudełko zapałek, żeby można było oszacować wielkość. To były klenie z małej rzeczki, łowione na szyjkę rakową, w nocy na dodatek, bo są takie momenty w roku, kiedy raki linieją i trzeba wiedzieć na tej rzece, swojej rzece, gdzie są te wielkie klenie, kiedy takiej przynęty użyć. On nam opowiadał, jak łowił, zakładał to na haczyk, owijał jakąś żyłką chyba i lekko opalał nad zapałką, żeby to się trzymało mu haczyka. No i to była rewelacyjna przynęta, zresztą nie tylko na klenie. Taka anegdotka ze starych czasów. No mam nadzieję, że to było ciekawe dla Was. Jeśli macie dodatkowe pytania albo obserwacje, jeśli chodzi o klenie, klenie są bardzo fajnymi rybami. Jakie u Was duże klenie łowiliście? Może słyszeliście o jakimś ogromnym kleniu złowionym na Waszym terenie? Chętnie się o tym dowiem. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.